Do the wiggle wiggle. 1, 2, 3, strut.
Witam Państwa w kolejnym produktowym odcinku. W dzisiejszym odcinku przedstawimy głośnik Livolo. Głośnik Livolo, czyli takie urządzonko, które możemy sobie zamontować, o tak, żeby do kamery było tu, które możemy sobie zamontować w ścianie. Najczęściej gdzieś w łazience, tam gdzie chcemy mieć dodatkową muzyczkę i tam w łazience ten głośnik się na pewno świetnie sprawdzi. Sprawdzaliśmy go w firmie, bardzo wysokiej jakości dźwięk. Oczywiście bardzo wysokiej jakości jak na tak małe urządzonko, jakim jest ten głośniczek. Bardzo eleganckie wykonanie, podłączenie głośniczka bardzo proste. Żyła neutralna, żyła fazowa 230 V. Pasuje do wszystkich ramek z naszego systemu Livolo. I to w sumie tyle, co można powiedzieć o głośniku. Bardzo, naprawdę bardzo przyzwoita jakość dźwięku, jak na tak niewielkie urządzenie. W firmie tutaj go sobie testowaliśmy i chłopaki stwierdzili, że jest mniej więcej taka jakość jak z małego JBL-a, z tego flipa, tak, takiego. To <clears throat> jest mniej więcej porównywalna jakość dźwięku, ciutkę, ciutkę mniej basu, ale niewiele mniej. Bardzo przyzwoita głośność dźwięku, także naprawdę fajny, fajny produkt <clears throat> do zamontowania w ścianie. Oczywiście to, jak będzie grał, pewnie też troszkę będzie zależało od tego, jak zostanie obsadzony i czy będzie mógł drżeć, czy nie. Nie powinien móc. Montujemy oczywiście w standardowej puszce instalacyjnej. Proszę pamiętać, że puszka miała miejsca na wkręty. To jest ważne. I produkt dostępny w naszych czterech bazowych kolorach, czyli biały, czarny mat, szampański, o, coś się tu zaczepiło, i stalowo-szary. Tak, te cztery bazowe kolory, które są dla całego systemu Livolo. Tak jak mówię, pasuje do każdej puszki FI60 z miejscami na wkręty, pasuje do całego naszego systemu ramkowego, więc możemy sobie w łazience stworzyć <clears throat> panel, w którym na przykład będziemy mieli włącznik, gniazdko, a obok głośniczek. Przekazanie dźwięku do głośniczka odbywa się za pomocą Bluetooth. Musimy sparować telefon z tym głośnikiem i puścić sobie muzyczkę z telefonu. Na głośniczku plus, minus, czyli głośniej, ciszej i możliwość wyłączenia też głośnika, jeżeli nie chcemy, żeby nam grał.
To w sumie tyle o tym produkcie. Jeżeli są Państwo zainteresowani innymi naszymi premierowymi produktami, zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Gdzieś tutaj jest przycisk subskrybuj. Jeżeli filmik się Państwu spodobał, to do zalajkowania, a jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście do komentarzy. Postaramy się na wszystkie te komentarze odpowiedzieć. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku.
Wiggle, wiggle, wiggle. 1, 2, 3, strut.